Hejka, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić logo. Wchodzimy w artbooki. Klikamy ten pędzelek. Klikamy tą, tego ludzika. Czekamy, aż nam tu się załaduje. Pokażę wam. Podkreślę. Tu czekamy, aż nam się wszystko załaduje. O. Czekamy. Bierzemy postać. Możemy ją trochę powiększyć. Nie rozkazuję jej powiększać, ale bierzemy do niej animację, jak ktoś chce, oczywiście. Ja może wezmę... Nie, nie wezmę inną. To. Trochę pomniejszamy postać, jakby nie pasowała do naszej animacji. Jak już pasuje, to klikamy taki ten strzałeczkę. Wychodzimy. Piszemy te, bierzemy tekst taki i piszemy na przykład takie coś. Takie coś może być. O, klikamy sobie to A, możemy wziąć sobie taki kolorek fajny. Możemy też taki fajny kolorek, ale ja wybieram fiolet zdecydowanie. Potem bierzemy jakieś tło. Czekajcie, sprawdzę, czy wszystko słychać. Tak, słychać.
Otóż wiem, ja całą instrukcję tu pokazałam, ale możecie sobie przewinąć. Jak ja wszystko wam pokazuję, jak zrobić, tylko wiecie, zobaczcie, że bierzecie lucika po prostu, animację i piszecie i jakieś tło dobieracie. Ale możecie obejrzeć też cały odcinek. To już się ścięło. O, a to może być na przykład takie, albo takie, albo różowe. No dobra. I już mamy zrobione logo. I możemy jeszcze coś innego tutaj dodać. Oczywiście. Możemy zrobić takie nowoczesne. Dobra, jest idealne. Taki ten może być. Dobra. I piszę na przykład logo. I już mamy logo. Widzicie? To było proste. I teraz wszystkich po, pozdrawiam właściwie. Pozdrawiam Misia czternaście zero trzy. Dobrze zgadłam z imieniem. Przepraszam, Misia za pomyłkę. Misia czternaście zero cztery trzy. Pozdrawiam ale, ale Aleksandra. No dobra. Więc to już kończymy ten odcinek, bo już wszystko zrobiliśmy. Więc papa. Tylko wam podkreślam moją całą postać. O, odtąd dalej. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zaprosić. To papa. Pa.